Rozdział drugi. Przygotowanie do życia zakonnego i salezjańskiego. Wstąpienie do zgromadzenia. Zdecydowane opuścić wszystko i odpowiedzieć wielkodusznie na wezwanie Pana w czasie wakacji, które jak zwykle spędzały w Toskanii, Laura i Rita dokonały ostatecznych formalności w celu uzyskania potrzebnych dokumentów i trzydziestego pierwszego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku wstąpiły do zgromadzenia Córek Maryi Wspomożycielki. Mama towarzyszyła im do Nizza Monferrato, gdzie od tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku znajdował się dom macierzysty zgromadzenia i gdzie było jeszcze żywe echo obecności założyciela, księdza Bosko, oraz współzałożycielki, siostry Marii Dominiki Mazzarello. Może miała nadzieję, że któraś z córek, zetknąwszy się z twardą i wymagającą rzeczywistością życia zakonnego, odstąpi od swojego postanowienia i powróci z nią do domu. Pozostała w Nizza około miesiąca, ale nie osiągnęła zamierzonego celu. Życie w zgromadzeniu, przeniknięte głęboką pobożnością, duchem rodzinnym, prostotą, poświęceniem i radością, odpowiadało w pełni aspiracjom jej córek. Pani Meozzi powróciła więc do domu sama, a Laura i Rita rozpoczęły z radością postulat, okres inicjacji do życia zakonnego, w którym dokonuje się wzajemne poznawanie ze strony kandydatek ducha zgromadzenia, a ze strony przełożonych zdatności kandydatek do życia we wspólnocie i pełnienia właściwej zgromadzeniu misji wychowawczej. Rok wcześniej została wyznaczona na mistrzynię postulantek siostra Marina Coppa, która chociaż miała zaledwie dwadzieścia sześć lat, dała już dowody prawdziwego ducha zakonnego i salezjańskiego jako dyrektorka domów w Rzymie i w Bordighera. W jej biografii czytamy: była mistrzynią idealną. Bardziej niż słowem przemawiała przykładem, zdobywała i przyciągała duszę miłością. Także siostra Maria Mazzoli wspomina, że siostra mistrzyni była zawsze pełna miłości dla swoich podopiecznych. Nie tylko dbała o ich zdrowie w czasie epidemii grypy, jaka panowała w domu, ale przede wszystkim troszczyła się o uformowanie ich do życia zakonnego córek Maryi Wspomożycielki. Swoim nieustannym przykładem wpajała wszystkim ducha pobożności, umartwienia, miłości i w ten sposób przygotowała nas, abyśmy stały się oblubienicami Jezusa, bez skrupułów i fantazji, zawsze z Nim zjednoczone. Życie w tamtych czasach, niezbyt odległych od początków zgromadzenia, zachowywało jeszcze woń tego heroicznego ubóstwa, jakie było charakterystyczną cechą wspólnoty w Mornese. Wymagało ono niemałych poświęceń, które jeśli dla wszystkich były ciężkie, to tym bardziej dla osób żyjących dotychczas w dobrobycie zamożnego domu. Jednak Laura opuściła wszystko, aby realizować w pełni program Jezusa. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Oraz słowa świętego Pawła: wszystko uznaję za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa.
Obłóczyny. Z chwilą obłóczyn, które miały miejsce dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, Laura stała się siostrą Laurą. Razem z innymi nowicjuszkami udała się do domu Międzynarodowego Nowicjatu Świętego Józefa, wybudowanego niedawno na pięknym wzgórzu w Nizza Monferrato. Czytamy w kronice. Około godziny szesnastej grupa pięćdziesięciu nowicjuszek przyszła do nowicjatu odprowadzana przez matkę wikarię, matkę Angelinę Buzzetti i całą wspólnotę, profeski, postulantki i wychowanki. Przyszedł także dyrektor generalny ksiądz Bretto i inni kapłani. Habit zakonny, który Laura ubrała z wielką czcią i miłością, oraz tytuł siostra przed imieniem nie były dla niej tylko jakąś zewnętrzną formą, ale stanowiły program większego zaangażowania w Sequela Christi. I chociaż nie mamy zbyt wiele wspomnień z okresu nowicjatu siostry Laury, to jednak wiedząc, jak bardzo była gorliwa jeszcze przed wstąpieniem do zgromadzenia, możemy sobie wyobrazić, z jakim zapałem ćwiczyła się w cnotach pod kierunkiem mistrzyni siostry Oktawii Bussolino. Jej towarzyszka z nowicjatu, siostra Angelina Lemoine, tak ją charakteryzuje w swoich wspomnieniach. Bardzo wykształcona, pokorna, roztropna, uległa, dobra do najwyższego stopnia. Uważała się za niezdolną do niczego, a była wzorem nowicjuszki i profeski w Nizza Monferrato. Wyróżniała się pobożnością i uległością. Opinię tę potwierdza także siostra Anna Ścisłowska, która razem z siostrą Laurą była w nowicjacie w Nizza Monferrato i po latach przyjechała razem z nią do Polski w pierwszej grupie misjonarek. Odpowiadając na pytania sióstr mówiła: Matka Laura już w nowicjacie wyróżniała się pokorą, cierpliwością i głęboką pobożnością. Była przedstawiana jako wzór nowicjuszki. I z pewnością siostra Anna Ścisłowska oraz siostra Maria Mazzoli opowiedziały następujące fakty, które zachowały się w pamięci sióstr. Nowicjuszki miały wyznaczone dni do przedkładania mistrzyni sprawozdania z pracy nad sobą. W wyznaczonym dla siebie dniu Laura zajęła miejsce wśród czekających. Aby nie tracić czasu, czytała książkę. Gdy nadeszła jej kolej, mistrzyni pominęła ją i wzywała kolejno inne nowicjuszki. Laura czekała cierpliwie, aż w końcu została wezwana jako ostatnia. Na pytanie mistrzyni, co sobie myślałaś, czekając cały dzień w kolejce, odpowiedziała z prostotą: nic nie myślałam. Był to dzień wyznaczony dla mnie, więc czekałam spokojnie.
Innym razem jedna z nowicjuszek rozmawiała w czasie konferencji siostry mistrzyni. Siedząca obok siostra Laura trąciła ją, aby przestała. Widząc to, mistrzyni upomniała ją, chociaż wiedziała, że to nie ona rozmawiała. Siostra Laura przyjęła z pokorą uwagę, nie tłumacząc się. Później sama mistrzyni wyjaśniła, że zwróciła jej niesłusznie uwagę, aby dać przykład nowicjuszkom, jak należy przyjmować uwagi, nawet niezasłużone. Takie panowanie nad sobą i spokojne przyjmowanie uwag mogło wypływać tylko z głębokiego zjednoczenia z Jezusem i z nadzwyczajnego ducha modlitwy. O tym, że siostra Laura rzeczywiście kochała bardzo modlitwę i z radością przebywała przed Jezusem Eucharystycznym, świadczy następujący fakt. Pewnego razu przełożone zarządziły specjalną adorację Najświętszego Sakramentu, aby otrzymać jakąś bardzo potrzebną łaskę. Siostra mistrzyni pozwoliła nowicjuszkom modlić się tak długo, jak tylko będą mogły. Laura, korzystając z tego pozwolenia, tak zatonęła w Bogu, że nie zdawała sobie sprawy z upływającego czasu. Modliła się tak długo, aż odwołano ją z kaplicy. Lubi siostra się modlić? Zapytała ją mistrzyni. O tak, bardzo, odpowiedziała z zapałem nowicjuszka. Nie wiedziała, że modliła się bez przerwy całe osiem godzin. Córka Maryi Wspomożycielki. Po ukończeniu nowicjatu siedemnastego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku siostra Laura razem ze swoją siostrą Ritą złożyła ślub ubóstwa, czystości i posłuszeństwa na ręce przełożonej generalnej, matki Katarzyny Daghero. Żadne notatki nie mówią nam o uczuciach, jakich doświadczała w tym momencie, ale myśląc o jej życiu, o programie, jaki zapisała i zawsze miała przed oczyma, tutaj dopisek, po śmierci matki Laury znaleziono w jej osobistych notatkach pożółkły pergamin z następującym tekstem, własnoręcznie przez nią napisanym i z pewnością często odczytywanym. W tłumaczeniu: iść w górę, iść zawsze w górę drogą krzyża, bez zatrzymywania się i z uśmiechem na ustach. Smakować powoli krzyż w opuszczeniu, w pogardzie, w ciemności. Uświęcać lata kropla po kropli. Pozwolić się krzyżować przez Boga i przez ludzi, ze słodyczą i pokorą, w milczeniu i dziękczynieniu. Wieść życie ukryte w Bogu, cierpieć we wszystkim i dla wszystkiego. To, co może sprawiać większe cierpienie. Kochać cierpienie, pragnąć go, cieszyć się nim, przemieniać się w Jezusa przez miłość i przez cierpienie. Koniec cytatu.
Myśląc o programie, jaki zapisała i jaki miała zawsze przed oczyma, można z łatwością wnioskować, jak głęboko przeżywała w swoim sercu przyjęcie krucyfiksu i towarzyszące temu słowa kapłana. Oto, córki moje, sztandar naszego odkupienia. Macie tu wyobrażenie Jezusa na krzyżu, które będzie wam codziennie przypominać niebieskiego oblubieńca, którego wy w tym momencie bierzecie do naśladowania. Jest prawdą, że musicie nieść z nim krzyż. Jest prawdą, że musicie nieść z nim krzyż, ale wielką pociechą będzie myśl apostoła świętego Pawła, który mówi: kto cierpi z Chrystusem na ziemi, z nim będzie kiedyś cieszył się w niebie. Po profesji siostra Laura powróciła do domu macierzystego w Nizza Monferrato, aby przygotować się do uzyskania dyplomu nauczycielskiego. Szybki rozwój zgromadzenia i wzrastająca liczba dzieł wychowawczych wymagały coraz liczniejszego i kompetentnego personelu, posiadającego odpowiednie dyplomy. W domu macierzystym w Nizza Monferrato funkcjonowała szkoła, której celem była właśnie troska o wykształcenie dziewcząt w oparciu o fundamenty chrześcijańskie i katolickie, według zasad humanistycznych i duszpasterskich założyciela księdza Bosko, w szczególności z zamiarem formowania nauczycielek. Siostra Laura już w czasie nowicjatu ukończyła szkołę pedagogiczną, nazywaną wówczas Scuola Normale, lecz dla uzyskania dyplomu musiała zdawać egzamin publiczny i wykazała się doskonałymi zdolnościami dydaktycznymi. W następnym roku uzyskała w Turynie specjalizację w robotach ręcznych i w gimnastyce, a w tysiąc dziewięćset dwunastym otrzymała upoważnienie do nauczania wychowania fizycznego w szkołach państwowych. Równocześnie rozpoczęła swoją misję wychowawczyni, nauczycielki i asystentki. Jej gorliwość i duch poświęcenia nie osłabły w życiu praktycznym. Z tego okresu pochodzą następujące fakty, świadczące o jej wielkoduszności i zaparciu się siebie, opowiedziane przez siostrę Marię Mazzoli. Pewnego razu przełożona zapytała, która siostra mogłaby się podjąć załatwiania różnych spraw i dokonywania zakupów. Z obowiązkiem tym wiązała się wówczas konieczność ukrycia stroju zakonnego pod obszerną chustą, tak aby nie był widoczny. Ponieważ żadna z sióstr się nie zgłaszała, siostra Laura porozumiała się wzrokiem z siostrą Mazzoli i obydwie podniosły rękę. Przełożona, wiedząc, że nie może skorzystać z ich oferty, nie pochwaliła ich dobrej woli, ale upokorzyła je, mówiąc, że byłyby gotowe wystroić się w piękne kapelusze. Młode profeski przyjęły tę dość przykrą uwagę spokojnie i z pogodą, nie tłumacząc swoich szlachetnych intencji. I jeszcze, mało wymagająca i zaprawiona w cierpieniu, siostra Laura przeszła poważną chorobę, nie kładąc się do łóżka i nie prosząc o specjalną kurację. Choroba jednak, nieleczona odpowiednio, przeszła w astmę sercową, która bardziej lub mniej męczyła ją niemal do końca życia.
Pokora, wyrzeczenie i wielkoduszność były drogą, którą siostra Laura szła w codzienności, naśladując Chrystusa bardziej z bliska. Wiedziała, że aby naśladować Go naprawdę, trzeba być zawsze gotową do cierpienia i czynienia dobrze.